Witam szanownych Państwa. 28 sierpnia 2021 rok. Szanowni Państwo, Afganistan płonie, ale to już wiemy. Politycy amerykańscy zrobili to, co zrobili. To też wiemy. Politycy polscy chcą wpuszczenia wszystkich podejrzanych o terroryzm do Polski. No, chyba że przeszli te kilometry, tak jak się umawialiśmy, pamiętacie Państwo, w poprzednich blogach. Zaproponowałem butelkę wódki, ktoś powiedział, że to koniak się daje, ale <laughs> nie żartujmy. <laughs> Wódka to i tak za dużo. Za te, jeżeli przejdą w 3 dni 5000 kilometrów, nie przeszli, nie byli zainteresowani, najwidoczniej spłynęło to po nich jak woda po kaczce i możemy spokojnie przejść do dalszych tematów. Szanowni Państwo, dużo rzeczy się nagmatwia, trwa, coraz bardziej to wszystko skomplikowane, coraz więcej zarażeń. Dla przypomnienia, po meczu finałowym Euro 2020, a w zasadzie Euro 2021, na Wembley zachorowało około 6 tysięcy ludzi. Chociaż te 3000 to 3500 to powiedzieli, że już było zarażonych, a tylko 2400 czy 500 zachorowało dodatkowo. No, szanowni Państwo, jeżeli w ten sposób się do epidemii koronawirusa podchodzi, no to ja już naprawdę nie mam więcej pytań i ocen wobec takich ludzi, co o nich sądzić. Musimy też brać pod uwagę to, że w dzisiejszych czasach, szanowni Państwo, wszystko jest zmienne. Zmienia nam się polityka, zmieniają nam się politycy, ale jedno jest pewne. Zapatrzenie Partii Demokratycznej w Stanach Zjednoczonych w swoje tak zwane wartości. Jeszcze ich nie przedstawili, ale mając na uwagę takie powieści jak Miecz Prawdy, to podejrzewam, że właśnie w ten sposób chcą podejść fundamentalistyczny i skrajny do reszty społeczeństwa, która nie wyznaje ich programu.
Chcą wpuścić tutaj wszystkich terrorystów, chcą zlikwidować granice, chcą zawierać układy, no bo przecież są bogactwa naturalne w Afganistanie, a talibowie obiecali się otworzyć w zamian oczywiście za odbudowę kraju. Ale jak wiemy, taka odbudowa nie jest w guście Amerykanów, bo Amerykanie robią bałagan, a potem ktoś po nich to musi sprzątać. Zazwyczaj to są społeczności miejscowe na danym terenie. To oni muszą posprzątać bałagan, który Amerykanie swoimi interwencjami zrobią. Raymond Aron, francuski badacz i naukowiec, powiedział, politolog, specjalista od spraw bezpieczeństwa, pokoju, wojny, powiedział w swojej książce Wojna i pokój między narodami coś takiego. Państwo, które podejmuje się interwencji zbrojnej, a nie ma planów dotyczących podboju tego państwa, jest zawsze na straconej pozycji. Po co do Afganistanu weszli Amerykanie? Pokonać talibów i przegonić Al-Kaidę. Po 19 latach talibowie wygrywają. Ja wiem, szanowni państwo, była szybka operacja i rząd talibów upadł, ale co mnie to obchodzi? Teraz w tej chwili kończy się wojna i kogo mamy u rządów? Talibów. Czyli wojna jest przegrana. Nikt nie wymusi na mnie stwierdzenia, że ta wojna została wygrana. Wojna została przegrana. Więc już proszę bez takich komentarzy, które słyszałem, że to nie mam racji i tak dalej, bo przecież Amerykanie są niezwyciężeni. No już słyszałem takich naukowców z Krakowa, którzy mówili, że nie, nigdy Amerykanie nie popełnili błędów. Amerykanie popełniają błędy, bo są ludźmi, jak każdy człowiek są istotami mało, słabo myślącymi, impulsywnymi, agresywnymi, fałszywymi. Mówiąc innymi słowy, gdyby naprawdę istniały tak, jak chciałby pan Bolek, bo Bolek cywilizacje kosmiczne, no to musielibyśmy uznać, szanowni państwo, że obserwatorzy tych cywilizacji o żadnej interwencji to nawet by nie pomyśleli, bo po co? Ludzie się sami wyniszczają. Ludzie się sami wyniszczają na własną prośbę albo na własne życzenie. No i na własną prośbę. Jeżeli zgadzamy się na Nord Stream 1, Nord Stream 2, zniszczenie Bałtyku i ekologiczny upadek flory i fauny w morzach, jeziorach, rzekach. Jeżeli zgadzamy się, żeby pan Trzaskowski wylewał gnój do Wisły, przepraszam za wyrażenie, ale no powinien powiedzieć ścieki, ale na jedno wychodzi. To samo i tak samo pachnie. <laughs> Jeżeli to tak można ładnie sformułować. Co ważniejsze, prezydenci naszych miast zawodzą na każdym kroku i w każdej okolicznościach. Nie możemy im ufać, nie możemy na nich polegać, nie możemy polegać na samorządach. Co to była za reforma samorządowa przez pana premiera Buzka <laughs> przeprowadzona, jak w jej wyniku mamy bałagan, bałagan i jeszcze raz bałagan. No, ktoś powie, za mało pieniędzy. Takie podatki, jakie ściągają za wszystko władze samorządowe, to wy, szanowni państwo, nawet nie macie pojęcia, bo nie liczycie tego. Nie liczycie tego, co od was ściągają włodarze miast, gmin, powiatów. Ci wszyscy, którzy tym wszystkimi pieniędzmi od was, z waszych podatków bezpośrednich i pośrednich zbierają. Ci wszyscy, którzy z waszych podatków, jeszcze raz powtórzę, zbierają to wszystko, te wszystkie pieniądze i wydają je na swoje własne głupoty. Jakie to są głupoty, tego nie wiem. Tu podobno Wyborcza wychwalała pana prezydenta Matyjaszczyka z Częstochowy, że jakie to wspaniałe remonty robi. Tylko że tu robotników nie ma. Tu chodziło o to, żeby zatrzymać pielgrzymki, żeby tak jak najbardziej ludziom docierającym na Jasną Górę utrudnić życie. O to tylko chodziło. Magistrat miasta, pan prezydent też nie dba o sport, ale to już mówiłem. Powinno się tu cały zarząd miasta wyrzucić. Po prostu wyrzucić. Koniec, skończyć. Wotum nieufności jakoś usunąć. No, prezydent został w powszechnych wyborach wybrany. Jak on został wybrany, teraz nawet nie wiem. No ale skoro został, to musimy się z nim męczyć. Chyba że zacznie podejmować rozsądne decyzje. Ja przypominam te tajne konta, które szły na Warszawę, na pana Trzaskowskiego od pana Matyjaszczyka, jak zbierał dodatkowe podatki od właścicieli mieszkań w blokach. No, szanowni państwo, W banku, w którym to konto jest i się wpłacało, to bezpośrednio mówili, no o, to jakieś znajomi są w Warszawie, że tam się spłaca. No bo przecież nie na miasto, to przecież w Częstochowie by poszło na Częstochowę. Przecież tyle jest banków w Częstochowie, szanowni państwo, zatrzęsienie. Nawet tyle monopolowych nie ma. Chociaż pan Matyjaszczyk o to dbał, żeby na każdym osiedlu, w każdym możliwym miejscu były te monopolowe, ale banków też jest bardzo dużo. Chociaż banki polskie jak PKO BP tracą swoje siedziby, też w bardzo ekskluzywnym miejscu, można powiedzieć, bardziej zabytkowym, no te tereny zostały komuś oddane. Jeżeli zabytkowe tereny się oddaje, to szanowny panie <laughs> prezydencie, ja no wiem, potrzebował pan kasy, ale w takim razie gdzie jest kasa na Raków Częstochowa, gdzie jest na pozostałe kluby piłkarskie, żużlowe? O siatkówce nie mówię, bo o siatkówce w Częstochowie, gdzie kiedyś byliśmy mistrzem Polski, to już chyba nikt nie pamięta. Bo ja już dawno nie słyszałem, żeby Częstochowa cokolwiek w tą siatkówkę wygrywała. Przegraliśmy w pucharach, no ale to już było do przewidzenia. Niestety przegraliśmy ze względu na to, że pan prezydent też zaniedbał. Kupuje się bardzo silnych i daje się możliwość rozwoju tym silnym osobowościom, żeby one mogły wygrać. Jeżeli się chce reklamować miasto, to sprowadza się takich graczy jak Ronaldo, Messi, Mbappe, paru innych jeszcze można by było wymienić, którzy mogliby uzupełnić naszą drobną drużynę i wspomóc w grze. Oczywiście ktoś tu powie, no zwariował facet, no takich drogich piłkarzy. Ja mówię o takich talentach. Ja nie mówię o tych piłkarzach. Bo ci piłkarze są, przynajmniej Ronaldo i Messi są już w schyłkowej erze swojej świetności. Natomiast trzeba rozwijać miejscowe talenty i zbierać tych z zagranicy, tak jak nasz bramkarz, którzy mogą się rozwijać. No i ich nie sprzedawać, nie sprzedawać, nie sprzedawać. Bo musimy coś osiągnąć. Wreszcie tego mistrza Polski i może będziemy pierwszym od wielu, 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 wielu lat klubem, który się do tej Ligi Mistrzów dostanie. Ale na to trzeba pracować. A i to musi pracować również miasto. Bo z takiego marketingu sportowego są tylko korzyści, korzyści dla miasta. Korzyści, tak jak na przykład Leszno, nie tylko jeździectwo, ale także to, że z tego miasta pochodzi piłkarz Lewandowski, no to też na tym zbijają kapitał. A my co? My nie potrafimy na prostych, bardzo ciekawych sprawach zbijać kapitału. Tak jak nie zbiliśmy kapitału na tym, że mieliśmy dwukrotnego mistrza w boksie, pana Kuleja, który pochodził z ostatniego groszu. Z dzielnicy Ostatni Grosz. No, więc na niczym nie potrafimy. Nasze miasto, bez względu jakie są władze, to już pomijam SLD czy Lewicę, bo oni rzeczywiście są słabi. Zresztą ja powiem szczerze, że ich wyborcy mają o nich bardzo negatywne zdanie. Uważają ich, że za mało czy też słabo wykształconych, ale takich, co nie pozwolą klerykalizować miasta. No, nie jest to zgodne z rzeczywistością, bo jednak trochę tego wykształcenia to <laughs> nasza lewica częstochowska ma. Ale dla tych państwa nie. Ważne jest, żeby nie było religijne miasto. Przecież to też jest symbol i na tym się zbija kasy. Każde państwo, każde miasto, każda gmina, powiat powinny dbać o tym, na czym mogą zarabiać pieniądze. Bo wszystko to się przekłada. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli ten argument finansowy, no finansowy do was trafi, bo jesteście ateistami, to powinno ten argument trafić. Drugi, duchowy, jako stolica duchowa Polski, Częstochowa jest miastem pielgrzymkowym. Zawsze tak będzie, było i jest. I z tego też trzeba czerpać korzyści, bo to też jest pewna marka Częstochowy. Jeżeli nie umie się na niczym, no dobrze, powiedzmy tak, panie prezydencie, jeżeli nie sport, Nie turystyka, nie ten szlak pielgrzymkowy. No to na czym? Na czym pan myśli, że będziemy budować siłę tego miasta? Na czym? No przyjedzie pani Jachyra z tą panią od wypy, no tego słówka słynnego i co, będą striptiz na ulicach robić Częstochowy i na tym, a wy zorganizujecie aukcję i będziecie zbierać pieniądze? No, nie podejrzewam was o takie zainteresowanie i nie podejrzewam, żeby byli chętni na oglądanie. Oczywiście oprócz dziennikarzy TVN-u czy Wyborczej, ale jeżeli nie chcecie mieć molestowanych czy zgwałconych koleżanek partyjnych, to raczej bym nie wpuszczał tych dziennikarzy tutaj. Nie dość, że rasiści, no to wiecie, jakie mają poglądy, jak się zachowują. Ja rozumiem, że pan Czarzasty zrobił otwarte miasto, wszystkie tam, gdzie rządzi lewica i zaprosił do zabawy, ale on zapraszał posłów z Konfederacji, a nie panów z TVN-u. Niedługo, jeżeli przejmiecie władzę, będziecie mieli bardzo duży problem, zarówno z Wyborczą, jak i z TVN-em. Ja was tylko ostrzegam, nie chcę tutaj snuć teorii spiskowych, bo to nie jest miejsce po temu ani czas. Ale pozwoliliście na taki rozwój wypadków, jaki jest. Na to, co pozwoliliście, to pozwoliliście, a potem będziecie spijać nie śmietankę, ale fusy z tego, co żeście zaparzyli. To mówiąc ogólnie, pewne refleksje. Zaczęliśmy trochę od tych dziwnych rzeczy i na dziwnych skończmy. Wiecie, czym się różni logika od bajek? Również czy w życiu rzeczywistym, gdy panowie posłowie czy posłanki raczej wirtualnym życiem żyją, czy też wspomagają się różnymi środkami wyskokowymi, czy też halucynogennymi. Może to źle wypowiedziałem, ale jestem już trochę zmęczony, bo dzisiaj się trochę napracowałem, a już jest nocka, wieczorek, chyba 24 dochodzi, więc wybaczcie Państwo, to trochę taki dziwny ton.
No, to już nie te lata, nie te lata. Jak się ma 30, to już nie ma się 20. Tak. <laughs> Szanowni Państwo, i logika też fantasy. Widziałem ze świata naszego na inną planetę, tam gdzie jest magia, przeskakują ludzie w jednej książce, którą czytałem, trylogii. I co państwo, specjaliści od magii, potrzebują, żeby przejść na swoją rodzimą planetę dawno niewidzianą? No cóż, to co każdemu magowi się przyda, czarodziejowi. Helikoptery, czołgi, wozy opancerzone, wyrzutnie rakiet. No to taki podstawowy sprzęt. I to, szanowni, nazywacie państwo logiką, a nie baje, gdzie obdartusy potrafią pokonać zakutych w żelazo rycerzy. Takie bajki to już nie dla nas. Ale dla polityków naszych tu jeszcze jedna uwaga. Jeżeli chcecie obalać rządy, to dajcie jakąś alternatywę. Jeżeli pokonujecie jakąś państwo i podbijacie jego tereny, a potem się wycofujecie, to zadbajcie o to, żeby wasi sojusznicy także przetrwali, którzy dla was pracowali. Bo jak nie, no to skończy się to tak jak w Afganistanie. Ja tu nie jestem złym prorokiem, nie jestem oszołomem, nie jestem populistą, nie gadam głupot, tylko podsumowuję to, co widzę. A widzę katastrofę humanitarną, która zbliża się do naszych granic. Bo na razie Afgańczycy nie uciekają, a jak uciekają, to są jeszcze daleko od naszych granic. Ale czy będą do Unii Europejskiej docierali? Na pewno tak. Tylko naprawdę, słuchajcie, tylko naprawdę bardzo słaby intelektualnie człowiek może powiedzieć, że na piechotę się da przejść 5000 kilometrów w 3 dni. No chyba że należy do Platformy Obywatelskiej czy naszej lewicy. Jeżeli nie zmądrzejecie, no to cóż, to nie wiem, czy nawet wasi sojusznicy europejscy w końcu się z wami nie znudzą. A ponieważ w Unii Europejskiej są coraz wyraźniejsze sygnały, że granic będzie trzeba pilnować, to wy jako populiści, antyeuropejczycy, wy, Platforma Obywatelska, w których mieliście w składzie swoim zespołu takich panów jak Buzek, Geremek, to dzisiaj kogo macie? Kogo dzisiaj macie? Aha, Jachyrę.
No cóż. To pozdrawiam szanownych Państwa, naprawdę pozdrawiam i życzę pomyślności w wirtualnym świecie, bo w realnym raczej tego nie widzę. Dobranoc Państwu i do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Pozdrawiam.